No i mamy drugie ujęcie z tego samego miejsca. Ciąg dalszy. Pintuś, pintuś, kintuś, kintuś, cycuś, cycuś, picuś, picuś. Ale ty picujesz tu do kamery, nie? Picujesz. Taki jesteś smutasek. No pewnie, zaśnij mi tutaj. Na, na filmowaniu mi zaśnij. No, mruż te oczka. Muszę cię trochę pobudzić. Wiaterek wieje, nie? Ale wicher. Nie śpij mi tu. Ujęcie musi być prawdziwe. Takie naturalne. I robię zbliżenie samego noska. Zrobić? Nie, nie zrobię, bo już idziesz. Idziesz, maszerujesz. Ach, śpi. Kochanie. <laughs> Gdzie ty idziesz? Do moich stóp? Nie, nie dam ci skarpetek do gryzienia. Ładnie skarpetki pachną, tak? Pieski lubią wszystkie buty, kapcie i skarpetki. Ale ja ci nie dam, tytusiu, malusiu, kintusiu, malusiu, cycuśku, pituśku, cycuś, cycuś, cycuś. Czy coś? Tak, tak. Uff, ty futrzaku. Ach, ale się zmęczyłeś, nie? Cały dzień był męczący. Śpiący i męczący. Jak piesek śpi, to też się męczy, nie? Wstaje i jest zmęczony. Tytusiu, malusiu, dzidziulku, malulku, cyculku. Masz gwiazdkę z kocyka, taką nitkę złotą, srebrną. Gwiazdki nocą migocą. Koniec tego gryzienia kołderki. Nie, nie gryź kołderki. Nie dam kołderki gryźć. A ty małpo jedna. Co się nadaje do gryzienia, to trzeba spróbować, nie? Tyntuś. Tyntusiu, kikusiu. Zamykamy to nagranie. A kto z nami zatańczy? Jaki piękny walczyk. Kto za nami zatańczy? Taki piękny walczyk.
I spacerek, i spacerek, żeby pani poprzeszkadzać bardziej, no. Jeszcze parę zdjęć i pani będzie zadowolona. Pani, która po ciebie chce przyjechać w sobotę. To jest dla pani filmowane. Dla tej pani, która cię zaklepała. Która pani cię zaklepała? <laughs> Jej córeczka zaklepała. Jej córeczka już nie może się doczekać takiego pieseczka i takiego dzióbeczka. Takiego, co on ciągle będzie walczył, no. No w ogóle nie, nie, niezłomny. Żołnierz niezłomny. Nieugięty. Uciekaj. A widzisz? Mogę tak chlasnąć w dupeczkę. Tak chlasnąć w dupeczkę? Nie wolno bić piesków, bo pieski będą wylęknione, wystraszone, lękliwe, wycofane. A te muszą być odważne terierki. No. Nie ma co robić, bo jest sam. Trzeba mu dać kolegę albo koleżankę. Ale wszystkie już lulku, lulku, lulku. Widzisz, jak tam chrapią? Chrapią. Gruby niedźwiedź mocno śpi. Gruby niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy. Na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. No już chyba dosyć tego filmowania, bo ty jesteś taki nieposłuszny. Ciekawski, tylko do paska idziesz, paska mi ugryźć. Tak cię pasek najbardziej interesuje, nie? Dobra, koniec tego dobrego. Dupeczek. Pokaż ładną buźkę. Pokaż ładną buźkę. Pokaż oczęta. Popatrz tu na mnie. Ks, ks, ks. Ks, ks, ks. Bardzo gęste włosy i ciemne będą. Piesek będzie ciemny na grzbiecie.
Uszko stanie, to będzie lepiej wyglądał. Włoski na buźce urosną, będzie lepiej wyglądał. Wybarwi się główka na złoto-rudo, będzie lepiej wyglądał. Będzie lepiej. Teraz na razie się zrobi biała główka taka. Siwo, szaro, złoto, biała taka. Ale potem się wyzłoci, wyrudzi. Nie? Nunek? Nunek? Jak to tam z tobą? Masz odrosty na główce, wygląda jakbyś był łysy albo siwy, albo no, dziadek. A tu nie jesteś dziadek, ty jesteś bardzo młody. Aż za młody. A już się ładnie wybarwiasz na główce. I to nie są łyse, tylko to jest siwy odrost, biały odrost i z tego białego będzie złoty i rudy. Także różne etapy wybarwiania się, kolorowania włosów. No. Teraz jasna sprawa. To, co ma przy nosku, przy wargach, to będzie takie złoto-rudy. I łapki będą się wybarwiały na kolor złoto-rudy. I nosek. I cała główka. I usza, uszka, uszy. No, zainteresowany jesteś takimi dźwiękami, nie? Innymi. Sycącymi. No to kończę ujęcie. Mówię do widzenia, do następnego spotkania.